Miałam nagrane już pół odcinka, w międzyczasie poszłam do sklepu kupić sobie kolkę i jak wróciłam, to stwierdziłam, że jednak nie podoba mi się, jak to się zaczyna i chcę nagrać od nowa. Więc witam. I mogłam się spodziewać, że jeżeli pojawi się u mnie ten pomysł nagrywania, to wymyślę sobie najbardziej przetyrany temat, jaki tylko może istnieć, czyli Harry Potter. Ale w odróżnieniu od mojej serii z bajdurzeniem, chcę, żeby ta seria miała jakąś formułę i była ustrukturyzowana. Więc uwaga, przedstawiam swoje założenia. Po pierwsze, chciałabym każdy odcinek zaczynać od pytania ze świata Harry'ego Pottera. One będą zróżnicowane pod względem poziomu trudności. Chcę też na pewno przedstawiać przynajmniej jedną teorię, taką nawet niekanoniczną, związaną z tym światem, bo mam bardzo dużo ulubionych i od razu też zaznaczę, że ja tutaj nie będę się trzymać kanonu i będę dosyć mocno pływać pomiędzy teoriami, kanonem, popkulturowymi treściami, które niekoniecznie wyszły spod pióra autorki. Tak więc, jeśli komuś taki bigos odpowiada, to zapraszam. Chciałam sobie w ogóle ten temat zostawić na później, jak już ogarnę technikalia, będę potrafiła jakoś sensownie ustawić mikrofon i dźwięk będzie zadowalający, ale też pomyślałam, jaki ja mam zapał do robienia tego typu projektów i stwierdziłam, że trzeba kuć żelazo póki gorące i nagrywam teraz odcinek o Wizengamocie. Ale najpierw zagadka. Proszę, żeby osoby o bujnej wyobraźni wyobraziły sobie jakieś fajne intro. Jednak cofam. Nie trzeba sobie wyobrażać, już dostarczam fragment muzyczny. Moje pytanie brzmi, po którym bracie Ron odziedzicza swoją pierwszą różdżkę? Odpowiedź będzie raczej, jak nie zapomnę, w opisie tego odcinka. Chociaż myślę, że jest to zbędne, bo pewnie jesteście wybitnymi znawcami Harry'ego Pottera. No dobra, no to co ten Wizengamot? Pierwsza wzmianka na jego temat pojawia się w części czwartej serii, czyli Harry Potter i Czara Ognia, gdzie mamy wspomnienie procesu Igora Karkarowa, natomiast fabularnie nasz bohater pojawia się w Wizengamocie dopiero w Zakonie Feniksa, kiedy zostaje wezwany na swój proces za użycie magii w obecności Mugola. I warto tu przypomnieć, że sala, w której odbywa się przesłuchanie Harry'ego Pottera, była jedynie salą rozpraw, która znajdowała się w podziemiach w lochach Ministerstwa Magii, a zarząd Wizengamotu mieścił się na wyższych piętrach w Departamencie Przestrzegania Prawa Czarodziejów. W ogóle według mnie jest to dosyć późno na przedstawienie w uniwersum Harry'ego Pottera takich struktur, powiedzmy, politycznych. No ale dobra, jak jestem taka mądra, to sama powinnam napisać Harry'ego Pottera, a nie teraz narzekać. J.K. Rowling na szczęście dostarcza nam opisu tego, jak wyglądała sala przesłuchań i możemy to przeczytać w rozdziale 8 Zakonu Feniksa. W ogóle to nie mogłam znaleźć zakładki, więc użyłam makaronu spaghetti. Uwaga, czytam.
Ściany były z pociemniałych kamiennych bloków, oświetlonych mdłym blaskiem pochodni. Po obu stronach wznosiły się rzędy pustych ław, ale daleko przed sobą w najwyższej ławie ujrzał wiele ciemnych postaci. Harry spojrzał na środek sali, gdzie stało krzesło, z którego poręczy zwisały łańcuchy. Kiedyś widział, jak te łańcuchy ożywały i oplatały każdego, kto usiadł na krześle. Było ich z 50. Wszyscy ubrani w fioletowe szaty z ozdobną literą W wyhaftowaną na piersiach po lewej stronie. Dowiadujemy się wtedy, że członkowie Wizengamotu, których jest 50 sztuk osób, 50 sztuk ludzkich, podczas rozpraw noszą purpurowe szaty. Nazwa w ogóle tej instytucji Wizengamot pochodzi od dwóch słów. Czarodziej, czyli wizard, wizard, nie mogłam się powstrzymać, muszę to wyciąć. A druga część tej nazwy pochodzi od, tutaj teraz czytam z Wikipedii, historycznej rady wczesno-średniowiecznej Anglii. Witenagemot. Jeszcze muszę sprawdzić, czy dobrze to wypowiadam. A to z kolei oznacza Radę Mądrych Ludzi. Czyli trochę tak jak na TikToku mamy Witenagemot, nie? I Wizengamot pełni w świecie czarodziejów dwie role. Po pierwsze Sądu Najwyższego, ale też i Parlamentu Magicznego. Ciekawe, czy jakby fabuła Harry'ego Pottera działa się w 2024, to byłby Sejm na żywo. Wizengamot Live. I o ile nie jest jednoznacznie i bezpośrednio powiedziane, że Wizengamot ustanawiał jakieś zapisy i prawa, to odpowiadał za interpretację i egzekwowanie zasad ustanowionych przez Ministerstwo Magii, pod które i tak podlegał, więc jeden czort. I na początku mówiłam, że Wizengamot liczy 50 członków. Użyłam słowa sztuk ludzkich chyba, zaraz to sprawdzę. Dobra, ja tam wtedy powiedziałam, że 50 sztuk człowieka. Jest to nieprzypadkowe, to znaczy przez przypadek mi wyszło, ale super się to łączy, bo należy zauważyć, że o całym świecie magicznym decyduje tylko jeden gatunek. I mimo że w Radzie Wizengamotu nie ma reprezentacji innych gatunków, na przykład goblinów, czy tam skrzatów, syren, H2O, to wymaga się od tych grup podporządkowania się temu prawu. No, hilarius. Zauważam tutaj pewną analogię, ale w świecie czarodziejów, mimo że centaury mają głos i mogą się wypowiedzieć na swój własny temat, to i tak się im tego głosu nie przyznaje, więc ciekawe, czy też w Wizengamocie jest dyskusja na temat centaurów i ten argument, że kiedyś to centaury pracowały w polu cały dzień i im to nie przeszkadzało.
No ale dobra, może prześledzimy sobie w ogóle, jakie prawa egzekwował Wizengamot. Zakaz używania niewybaczalnych zaklęć. Tak jak Avada Kedavra, Avada Kedavra, jak to się mówi? Zapomniałam. Nie używam takich brzydkich zaklęć. Wizengamot ustanawia też regulacje dotyczące Quidditcha i innych magicznych sportów. To też bardzo fajny, ciekawy temat na odcinek. Kiedyś na przykład, albo dobra, to by była zbyt daleko idąca dygresja, więc porzucam na razie ten temat. Może nie zapomnę go. Inne zasady to na przykład ustawy regulujące stworzenia magiczne, prawo dotyczące opieki, traktowania i pewnie rozmnażania magicznych stworzeń. W ogóle ten świat ma taki potencjał do rozwijania kolejnych wątków. Ja bym na przykład bardzo chętnie przeczytała o wystawcach magicznych stworzeń, tak jak my mamy jakieś takie eventy zorientowane wokół ras kotów, czy tam psów, czy koni, czy gołębi. To fajnie by było rozwinąć ten temat hodowców magicznych stworzeń na przykład i jakichś tam konkursów. Tak, pamiętam, miałam gadać o Wizengamocie. Ale te zasady ustanowione przed objęciem władzy krótkotrwałej, bo krótkotrwałej, ale jednak przez Voldemorta, są dla mnie nieciekawe, bo to jest na przykład ten kulawy dekret o nieużywaniu magii przez niepełnoletnich czarodziejów, którego nie dało się w magicznych rodzinach zweryfikować, bo nie mieli takich narzędzi, żeby wskazywało na konkretną osobę, która rzuciła dane zaklęcie, jakby tak zdalnie powiedzmy, tylko że dane zaklęcie zostało rzucone w pewnym obszarze. Co ja kwalifikuję do rangi absurdu, bo Ron Weasley mógł całe wakacje naparzać zaklęciami, a Harry Potter nie mógł być nawet w pobliżu osoby, która rzuca zaklęcie. Chociaż jak teraz o tym myślę, to mi się to wydaje całkiem przekminione. To pięknie pokazuje, jak Wizengamot był nawet za panowania, powiedzmy, lewackiego ministra magii, pełen takiej dyskryminacji dla rodzin mugolskich i jak faworyzował rodziny czarodziejskie. Jak ja będę tak gadać o każdej zasadzie i jeszcze dorzucać swoje 3 grosze, to ten odcinek potrwa godzinę, a ja chciałam zrobić takie 15-minutowe. Super mi to idzie, na razie mam 7 minut. Więc jeszcze szybko powiem, że jest jeszcze jedna ważna zasada z perspektywy fabuły i dotyczy ona rejestracji animagów i wilkołaków. Uff, mamy to za sobą. Chociaż jeszcze myślę, że warto by było powiedzieć, jak wyglądał Wizengamot podczas panowania krótkich, ale jednak rządów Voldemorta i co tam się zmieniło. Oprócz tego, że zwolennicy Voldemorta zostali awansowani na wysokie stanowiska w ministerstwie, w tym w Wizengamocie, to jeszcze Voldemort używał Wizengamotu jako narzędzia, powiedzmy, do ścigania swoich przeciwników. Za panowania Voldemorta weszło też prawo, chociaż ja bym powiedziała, że przymus rejestrowania się przez Mugolaków, które później skutkowało ich prześladowaniem i dyskryminacją. I myślę, że czas przyszedł na teorię, która mówi o tym, że jeżeli nie dostaliście listu z Hogwartu, to dlatego, że Voldemort kontrolował wówczas Ministerstwo Magii i Wizengamot, no i nie dopuszczał dzieci z rodzin niemagicznych. Ale Wróćmy do czasów pokoju i charakterystyki Wizengamotu, bo na tym mieliśmy się skupiać, a raczej to ja sobie tak założyłam, że będę się skupiać. Także wracamy. W Wizengamocie zasiadało wielu ważnych i wpływowych czarodziejów, m.in. Albus Dumbledore, który pełnił w nim funkcję chyba najwyższą, bo było to stanowisko głównego, naczelnego maga Wizengamotu. To w zależności od książki, bo w polskim przekładzie różnią się te nazwy własne. W Harrym Potterze i Zakonie Feniksa Dumbledore broni Harry'ego Pottera podczas jego procesu. Prawdopodobnie gdyby nie sprawował tak wysokiej funkcji, nie mógłby sobie pozwolić na taką samowolkę, no bo z perspektywy Wizengamotu to była samowolka. Szkoda, że nie jest dokładnie wytłumaczone, jakie są zasady panujące w Wizengamocie, ale wydaje mi się, z mojej lektury i z mojego researchu wynika, że była to instytucja bardzo tradycyjna, której przestrzeganie pewnych zasad było obowiązkowe. I jestem ciekawa, czy Dumbledore przez ten swój pomysł wystąpienia w roli obrońcy Harry'ego nie naraził się jego członkom, bo można tak powiedzieć, że wystąpił przeciwko tej instytucji. I chyba właśnie tak było, bo tej funkcji głównego czarodzieja go pozbawiono. Chociaż przecież przesłuchanie Pottera przed Wizengamotem było czymś bezprecedensowym, więc może tutaj Albus zwietrzył okazję. I nie dotarłam do informacji, kto był po Dumbledorze, po jego śmierci mam na myśli, tym głównym czarodziejem Wizengamotu. Byłam pewna, że była to Umbridge, ale to nie są potwierdzone informacje. Także jeżeli ktoś wie, to może mi napisać DM-ka. Inne stanowiska wchodzące w skład Wizengamotu, oprócz ministra magii, było także stanowisko głównej przewodniczącej Departamentu Przestrzegania Prawa Czarodziejów, była to Amelia Bones. Byli tam też aurorzy, inni pracownicy Ministerstwa Magii, była przewodnicząca Komisji Egzaminacyjnej Magicznych Egzaminów Końcowych. No, ogółem sporo było tych ludzi. Lucius Malfoy też zasiadał w Wizengamocie? Nie wiem. Fajny podcast o Harrym Potterze, dużo się można dowiedzieć, co? Nie wiem. Obiecuję, że już zaraz koniec, już niewiele nam zostało. Wizengamot miał także uprawnienia do wydawania wyroków, od konfiskaty różdżek po zesłanie kogoś do więzienia. Jak w tym memie z paczkomatem, pakuj się do więzienia. To nie ten podcast. Przy okazji mogę zaprosić na inny program z moim udziałem i ze mną w roli głównej. Polecam. I a propos konfiskaty różdżek, to Wizengamot przechowywał skonfiskowane różdżki od czarodziejów, którzy na przykład odbywali swoje wyroki w Azkabanie. Dlatego też Bellatrix miała swoją pierwotną różdżkę, którą zrobił jej Ollivander. No i Ollivander właśnie. Istnieje też taka teoria, że Ollivander dostawał od ministerstwa te przechwycone różdżki w wyniku konfiskaty. On je tam naprawiał i puszczał do ponownego obiegu. Ale w ogóle wybitne, że możesz dostać jako jedenastolatek różdżkę po jakimś zbrodniarzu. Tam, tam, tam. No, jakieś konkretne procesy musiały tam zachodzić, bo Harry Potter po swoim procesie dostał swoją różdżkę, ona została mu zwrócona, więc oni ich od razu tam nie łamali. To Zależało od wyniku, w sumie tak jak w życiu, decyzji Wizengamotu. I teraz moja rozkmina do refleksji, bo mówi się, że Wizengamot był instytucją, która sprawowała władzę międzynarodową. Czy to znaczy, że oni przeprowadzali też procesy czarodziejów z innych krajów, ale to by znaczyło, że oni by tam dzień i noc po prostu robili te procesy. A już po objęciu władzy przez Voldemorta to całkiem. 50 luda to chyba by tam nie wystarczyło jednak. Dobra, szybki research i dowiedziałam się, że w kontekście międzynarodowym były inne organizacje i instytucje zajmujące się właśnie sprawami takimi globalnymi, <laughs> coś powiedzmy jak Interpol. I już sobie wyobrażam, jak ktoś pisze komentarz na ten temat. Co ty w ogóle? I po prostu słucha tego i ja nagle cofam to i mówię, że nie, jednak to nie była międzynarodowa instytucja i tak a teraz trzeba wszystko kasować. Więc powtórzę, żeby to wybrzmiało, że Wizengamot nie był międzynarodową instytucją, a działał w ramach Ministerstwa Magii Wielkiej Brytanii. A jakieś takie międzynarodowe sytuacje i regulacje należały po prostu do kompetencji innych instytucji, na przykład Departamentu Międzynarodowej Współpracy Czarodziejów. Taka jestem mądra, bo to przeczytałam przed chwilą. I to jest chyba znak, żeby kończyć ten odcinek. O rejestrze animagów i wilkołaków chciałabym porozmawiać trochę dłużej, czyli to będzie temat na inny odcinek, bo jest bardzo ciekawy. I od razu zapowiadam, że będzie to odcinek, który będzie zawierał dużo niekanonicznych teorii. Nie mam żadnego pożegnania, może później jakiś wymyślę.